Pierwszy mecz, wielka niewiadoma, nie wiedzieliśmy, jak naprawdę zagra nasz przeciwnik, ale to też gdzieś nie zmieniło naszych planów przygotowań. Naszym celem jest walka o awans do czwartej ligi, więc zdawaliśmy sobie sprawę, że ten mecz musimy rozstrzygnąć na swoją korzyść. A że pięć zero, super. Dzisiaj super mecz nam się ułożył, bo bodajże chyba w drugiej minucie objęliśmy prowadzenie. Dwie minuty później mogliśmy podwyższyć na dwa zero, bramkarz obronił. No i potem strzeliliśmy drugą bramkę szybko. Ustawiło to spotkanie. Indywidualności dają dużo. Dają dużo, ale cały czas powtarzam, że my musimy być zespołem, bo tak według mnie lepiej funkcjonuje szatnia. My wiemy, że potencjał Olka Kwiecha, Bartka Semeniuka, e, Przemka Pitrego czy Olka Szewelukina jest wysoki, ale są też inni chłopcy, którzy też potrafią grać w piłkę. Drużyna piłkarska no, jest nas dwudziestu trzech i my musimy opierać się na... To jest nasz, to, według mnie to jest nasza siła, że my jesteśmy dosyć zżyci z sobą. Wydaje mi się, że zagraliśmy dobrze, bo zagraliśmy na zero z tyłu. Przemek Pitry ma wachlarz swoich umiejętności dosyć duży. Na pewno, na pewno by nam się przydał, ale tak jak mówię, no dzisiaj i Marcin Moskal, i Darek Odon, później Bartek Semeniuk, każdy pokazał, że też potrafi. No a z Przemkiem myślę, że jeszcze spokojnie dwa tygodnie będzie musiał cierpliwie wrócić do treningu. Myślę, że na Rybnik w trzeciej kolejce powinniśmy mieć go już do dyspozycji. Sytuacja zarządu nowego sponsora klubu jest jasna. Działaczy, pana koordynatora interesuje tylko awans do czwartej ligi. Natomiast ja wiem z własnego doświadczenia, że mówienie to jedno, a to, co jest na boisku, to jest druga rzecz. E, tonujemy to troszeczkę, wiemy, o co gramy, natomiast dzisiaj cieszymy się, bo dopisujemy trzy punkty do tabeli. Natomiast my niestety musimy się już przygotowywać na Czerwionkę i to jest nasze najbliższe zadanie.
Rymer Rybnik dziewięćdziesiąt cztery Rachowice pięć zero. Dziękujemy.